Widzew w komplecie na Lecha, Gieksa jeszcze na Bukowej, Lechia specjalem na Motor, Święto Ultry w Białymstoku. Zapraszamy na kibicowską zapowiedź weekendu.
Polish Fans T V.
Sponsorem kanału jest piroshop kropka p l, sklep z najlepszą pirotechniką. Z kodem FANS otrzymacie siedem procent rabatu. Witajcie po przerwie na największym kanale kibicowskim w Polsce. Przed nami dziewiętnasta kolejka P K O B P Ekstraklasy, w której zobaczymy kilka ciekawych spotkań. Nie przedłużając, zaczynamy. Pierwsza w dwa tysiące dwudziestym piątym roku kolejka zainaugurowana zostanie w Katowicach, gdzie jeszcze na stadionie przy Bukowej G K S Katowice podejmie Stal Mielec o godzinie osiemnastej. Mówimy jeszcze, ponieważ we wstępnych planach ten mecz miał zostać rozegrany już w nowym domu katowickiego klubu. Jednak ze względu na odbiory temat przenośni został przełożony o kilka spotkań. Do Katowic fani Stali wybierają się autokarami. Klub częściowo dofinansował wyjazd, w związku z czym pierwsze pięćdziesiąt osób, które zapisało się na wyjazd autokarowy, zapłaci za niego jedynie sześćdziesiąt złotych. Dwa dni przed wyjazdem profil Chłopcy ze Stali zamieścił kilka ważnych informacji wyjazdowych. Posłuchajcie. Zbiórka o dwunastej trzydzieści przy ulicy Sportowej. Wyjazd punktualnie o godzinie trzynastej. Jedziemy na czarno. Bilety będą rozdawane na zbiórce w Mielcu. Bilety nie będą dostępne do odbioru w sektorze ani w żaden inny sposób. Jedziemy wszyscy razem. Dotyczy to wszystkich wybierających się na wyjazd własnym transportem. Osoby, które nie dostosują się do wytycznych, nie zostaną wpuszczone na sektor gości. Jedziemy po pierwszą wygraną w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, dlatego każdy angażuje się na sto procent w doping i walczy przez całe dziewięćdziesiąt minut o wygraną. Do zobaczenia! Na dzień przed meczem fani z Katowic na swoim profilu napisali: Blaszok na jutrzejszy mecz wyprzedany w całości od sektora A do D. W system biletowy wpadły bilety z rezerwacji na trybunę główną. Więc jeśli nie ma biletu, niech jak najszybciej kupi. Drugie piątkowe spotkanie to prawdziwy kibolski hit. Starcie Lecha Poznań z Widzewem Łódź. Mniej zorientowanym widzom przypominamy, że Kolejorz ma oficjalną zgodę z łódzkim klubem sportowym, derbowym rywalem Widzewa. Już teraz wiemy, że fani z czerwonej części Łodzi wykupili wszystkie dostępne wejściówki. Dwa dni przed meczem licznik sprzedanych biletów na to spotkanie wskazał liczbę ponad dwudziestu ośmiu tysięcy. Smaczku temu spotkaniu dodają ostatnie wydarzenia i przetasowania na kibicowskiej mapie Polski. Jak już powszechnie wiadomo, dobre relacje z koalicją W R W E zaczęła mieć Pogoń Szczecin, czego potwierdzenie była wizyta sporej bandy na turnieju kibiców ruchu Chorzów Remi Cup. Co ciekawe, na grupę fanatyków Pogoni zaczaił się Lech Poznań. Portowcy podejmują rękawice, jednak muszą uznać wyższość nieco liczniejszego rywala spod znaku L P H. Wszystko odbyło się na honorowych zasadach. Mimo całego zdarzenia ekipa Pogoni melduje się na dwudziestej piątej edycji turnieju Remi Cup. Ich herb znalazł się również na transparencie. Wiele więc wskazuje na to, że portowcy mogą pojawić się również w Poznaniu razem z Widzewem i innymi członkami koalicji. Szykuje się prawdziwy kibolski hit. Jeśli chcecie kibicowskie materiały z tego meczu, to zostawcie po sobie komentarz o treści. Kibolski hit, a my lecimy dalej. W sobotę o czternastej czterdzieści pięć lubelski Motor zagra z Lechią Gdańsk. Lechiści do Lublina wybierają się pociągiem specjalnym. Koszt całej podróży to dwieście trzydzieści złotych.
Mimo przeciwności formy piłkarskiej Lechii zapowiada się dobra liczba na sektorze gości lubelskiego obiektu. Mobilizacja trwa również w szeregach gospodarzy. Obecnie relacje obu ekip zbliżone są do neutralnych. Jednak ponad dekadę temu na meczu pomiędzy tymi ekipami doszło do konkretnej awantury na murawie.
O opuszczenie płyty boiska, bo zaraz będzie walkower. Przegramy walkowerem. Czy o to, po to przyszliście na stadion? Po to przyszliście? Proszę kibiców lubelskich, proszę o opuszczenie płyty.
O siedemnastej trzydzieści na stadionie przy Kałuży Cracovia podejmie drużynę Rakowa Częstochowa. I tutaj mamy dobrą informację. Po długiej przerwie sektor gości na stadionie Cracovii ponownie zostanie otwarty. Fani Rakowa pojadą do Krakowa autokarami. Koszt biletu wraz z wejściówką to sto dwadzieścia pięć złotych. Pasiasty licznik biletów pokazuje liczbę ponad dziesięciu tysięcy sprzedanych wejściówek. Wiele więc wskazuje na to, że mecz obejrzy komplet widzów, co po raz kolejny potwierdza wzrastającą formę kibicowską Cracovii. Ostatnim sobotnim spotkaniem będzie mecz Pogoni Szczecin z Zagłębiem Lubin, który rozpocznie się o godzinie dwudziestej piętnaście. Portal Pogoń Sport kropka net poinformował, że wejściówek na to spotkanie na dwa dni przed meczem ma już dziewięć tysięcy sto dziewiętnastu kibiców. Fani z Lubina do Szczecina udadzą się autokarami i samochodami. Cena wejściówki z przejazdem to sto siedemdziesiąt złotych. W niedzielę o godzinie dwunastej piętnaście Górnik Zabrze podejmie Puszczę Niepołomice. Mimo wciąż zamkniętego sektora gości w związku z budową czwartej trybuny Areny Zabrze, na której swoją drogą pojawiają się już pierwsze krzesełka, do Zabrza wybiera się ponad stuosobowa grupa fanów z Niepołomic. Dotychczas na spotkanie rozdysponowano ponad jedenaście tysięcy wejściówek. O godzinie czternastej czterdzieści pięć w Białymstoku Jagiellonia zagra z Radomiakiem Radom. Jaga, zgodnie z tradycją, na pierwszym meczu będzie celebrować Święto Ultry. Na profilu wydarzenia możemy przeczytać: nadszedł dwa tysiące dwudziesty piąty rok, więc ruszamy z przygotowaniami do kolejnych wydarzeń związanych z naszą ukochaną Jagiellonią. Tradycyjnie na pierwszym meczu u siebie w nowym roku organizujemy Święto Ultry. Święto naszej trybuny, serca stadionu, skąd płynie wsparcie zawodnikom walczącym o punkty, gdzie wywieszane są nasze flagi, skąd głośno wyrażane jest nasze kibicowskie zdanie. Święto Ultry to szczególne wydarzenie, na którym wspominamy naszych braci po szalu, których nie ma już wśród nas. Święto Ultry to integracja wszelkich środowisk kibicowskich, wszystkich grup, dzielnic, osiedli, fanklubów, miasteczek, mniejszych miejscowości kibicujących Jagiellonii. W niedzielę drugiego lutego od wczesnych godzin przedpołudniowych żółto-czerwona wiara opanuje centrum miasta. Podobnie jak w latach poprzednich, grupki Jagiellończyków spotkają się w pubach, barach, restauracjach, na wspólnej biesiadzie, po czym razem jednym pochodem przemaszerujemy na stadion Jagiellonii. Główna zbiórka fanów Jagi została zaplanowana na południe przy ratuszu miejskim od strony Jaga Pizzy. Około godziny dwunastej czterdzieści pięć wyruszymy w drogę na stadion. Po dotarciu na stadion udajemy się na trybuny. Spotkanie poprzedzi minuta ciszy upamiętniająca Jagiellończyków, których nie ma już z nami, oraz odegrany zostanie utwór Cisza. Zawodnicy tradycyjnie wystąpią w okolicznościowych strojach stworzonych tylko na ten jeden mecz. Uhonorujemy kibiców wyjazdowiczów, którzy w poprzednim roku kalendarzowym zaliczyli komplet wyjazdów za Jagą oraz nowych uczestników klubu dwustu.
Fanów, co mają już na swoim koncie ponad dwieście kibicowskich wyjazdów na Jagiellonię. Wszystko to w atmosferze kibicowskiej jedności, gorącego, głośnego dopingu, przyozdobionego dobrym oflagowaniem ultry i dużej ilości powiewających flag na kijach. Od teraz ruszamy z przygotowaniami do święta ultry. Namawiamy rodziny, znajomych, kolegów, przyjaciół, wszystkie osiedla, grupy, fankluby, miasta, miasteczka, małe miejscowości kibicujące Jagiellonii działają na tysiąc dziewięćset dwadzieścia procent swoich możliwości. Transparenty, plakaty, zalewanie mediów społecznościowych tematem święta ultry, wszelkie sposoby, by dotrzeć i zachęcić do wspólnego świętowania jak największe grono żółto-czerwonej społeczności z całego Podlasia. Fani Radomiaka do Białegostoku pojadą pociągiem specjalnym. Koszt tego wyjazdu to dwieście dwadzieścia złotych, bilet plus przejazd. Ostatnim niedzielnym spotkaniem będzie mecz Legii Warszawa z Koroną Kielce. Koroniarze do Warszawy udadzą się kolumną autokarów i samochodów. Na to spotkanie kilka dni przed meczem rozdysponowano już ponad dwadzieścia sześć tysięcy wejściówek i wiele wskazuje na to, że wydarzenie zgromadzi komplet widzów. Ostatnim meczem dziewiętnastej kolejki Ekstraklasy będzie poniedziałkowe starcie Śląska Wrocław z Piastem Gliwice. Fani Piasta do Wrocławia udadzą się transportem własnym. Gospodarze przed meczem na profilu stowarzyszenia zamieścili taki oto wpis. Jeśli wiara czyni cuda, my wierzymy, że się uda. Wszyscy na Śląsk. Przerwa między rundami dobiega końca. Już za tydzień nasz Śląsk Wrocław rozpoczyna ciężką batalię o utrzymanie. Pierwszym meczem o wszystko będzie pojedynek z Piastem Gliwice. Nie oszukujmy się, o utrzymanie w lidze będzie trudno. Nasza drużyna z jednym zwycięstwem na koncie musiałaby zostać rycerzami wiosny i być na wiosnę jedną z najlepiej punktujących ekip w Ekstraklasie. Jednak w przerwie zimowej do Śląska przyszedł trener Ante Simundza. Słoweniec to bardzo ceniony i utytułowany szkoleniowiec z doświadczeniem w europejskich pucharach. Jest uznawany za jednego z najlepszych trenerów pochodzących z Bałkanów. Ten ruch zwiększa naszą nadzieję na końcowy sukces. Liczymy, że nowy trener zarazi swoim charakterem i charyzmą naszych piłkarzy. Skończyły się same przywileje dla pierwszej drużyny, a zaczęła się ciężka praca. Nagle okazało się, że można trenować dwa razy dziennie. Trener zaczął stawiać na piłkarzy, którzy na treningach dają z siebie wszystko i chcą się bić w każdym meczu za Śląsk. Naszym obowiązkiem jako fanatyków Śląska jest liczne przyjście na stadion i wsparcie naszej drużyny. Widzimy się w poniedziałek na środkowych sektorach trybuny B. Do zobaczenia! Poniedziałek trzeciego lutego, Tarczyński Arena, godzina dziewiętnasta. Jeśli wiara czyni cuda, my wierzymy, że się uda. To tyle, co przed nami. Dajcie znać w komentarzu, z jakiego meczu najchętniej obejrzelibyście materiały na naszym kanale. Na koniec nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrybować największy kanał kibicowski w Polsce, który w momencie publikacji tego filmu subskrybuje już grubo ponad dwieście dwadzieścia dwa tysiące użytkowników. Dziękujemy. Jeśli dotrwaliście do końca tego filmu, no to zostawcie po sobie komentarz o treści do końca z dopiskiem nazwy klubu, któremu kibicujecie. Trzymajcie się i do następnego.
Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających.